Dzień dobry Państwu! Witam w programie POLTOUR sezon drugi, czyli sezonie, w którym już nie testujemy chyba samochodów, przynajmniej dzisiaj. Zamiast tego zwiedzamy Polskę, jedziemy do ciekawego miejsca poza województwem śląskim, bo za każdym razem jak jechaliśmy po naszym województwie, to Yermek mówił, cytuję, to jest cytat jak coś: Kur... Szymon, ile razy możemy siedzieć na Śląsku? No i jedziemy dzisiaj poza województwo. Yermek, chcesz coś dodać?
<clears throat> Tak, dzień dobry. Czterech oczy... Tak się mówi? Cztery oczy?
Nie wiem, co ty
Tak. <laughs> Cztery oczy.
No, po prostu mów. Nieważne.
E, dobra, nieważne. E, tak, ja bardzo się cieszę, że wreszcie wybieramy się ze Śląska, no bo... No bo to jest POLTOUR, a nie Śląsk Tour. <laughs>
To będzie dla mnie bardzo ciekawa wycieczka, bo w Olkuszu nie byłem ani razu. Znaczy byłem dużo razy, ale przejazdem, bo Olkusz to jest główna miejscowość taka tranzytowa pomiędzy naszą aglomeracją a Krakowem. Jeśli nie chce się jechać bandycką autostradą, która jest ciągle w remoncie i kosztuje kosmiczne pieniądze. I Olkusz mi się zawsze kojarzył po prostu ze staniem na światłach i z tym, że wszędzie jest policja. Wszędzie jest policja, dlatego trzeba bardzo uważać. Naprawdę popełniłem błąd, bo zobaczyłem, co tu jest do zobaczenia i nie przeczytałem, co to są za rzeczy.
I co to są za rzeczy?
No tutaj na przykład są dawne mury olkuskie, czyli mury miasta, no i baszta. A, to co o niej ciekawego przeczytałem na Wikipedii, to to, że znajduje się w niej kawiarnia dla młodzieży.
No. Co kurwa?
I się zastanawiałem, jak wygląda kawiarnia nie dla młodzieży. <laughs>
W sumie, czekaj, jeśli ta kawiarnia działa dzisiaj, to, to why not?
Ale my nie jesteśmy młodzieżą, Yermek.
No co, no, będą pytać o dowody?
Tak.
Okej, no rynek jak rynek. <laughs>
No tak, typowe stwierdzenie Kazacha w Polsce, jak zwykle.
Tak, no ale tak powiem, jak tam nie... <laughs> mam mieszane uczucia, ale całkiem są dobre. <laughs>
Nie no, powiem szczerze, yy, tak jak mówiłem, do tej pory mi się to miasto zawsze kojarzyło z yy, D K dziewięćdziesiąt cztery do Krakowa. No i w sumie, tak jak powiedziałeś, mam całkiem pozytywne odczucia. Myślałem, że będzie gorzej. W sumie całkiem ładnie.
No ja nie wiem, ja nie miałem żadnych tych predyspozycji, czy oczekiwań, czy uprzedzeń według, czy odnośnie.
Oczekiwań. Odnośnie.
Tak, <laughs> odnośnie, odnośnie o, Olkusza. E, więc no nie, nie wiem, co powiedzieć. No jest jakaś piwiarnia miejska. E, kurwa. No.
Co, czy to było pozytywne, czy negatywne?
No, takie osiemdziesiąt na dwadzieścia.
Okej, dobra. osiemdziesiąt na dwadzieścia. <laughs> Ale w, dru- w którą stronę w sumie?
No osiemdziesiąt takie pozytywne.
Okej.
No a ty co myślisz, Szymon? Bo mówiłeś, że dużo razy przejeżdżałeś przez Olkusz, ale ani razu nie byłeś tutaj.
No to na przykład tutaj jest lodziarnia i może cię zaskoczę, ale w lodziarni robi się lody.
No. O!
I jak zauważyłeś, mają kolejny raz Orange koło Playa.
Tak, to co ja ci powiedziałem.
Tak, ale tego nie mamy na kamerze. Co myślę? Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo myślałem właśnie, że będzie mniej więcej tak jak w jakichś Tarnowskich Górach. W sumie na razie, poza tym, że w Tarnowskich Górach było dużo fajnych zabytków w środku miasta, to tu jest trochę ładniej. Myślałem, że będzie gorzej. Zawsze wszyscy mówili, że Olkusz to taka dziura. A jestem pozytywnie zaskoczony. Musimy trochę mówić ciszej, to jest strasznie echo.
E, e, tak. Ale wiesz, co mi się podoba tutaj? Nazwy sklepów.
Czemu?
Bo wcześniej było, że piwiarnia miejska, była palarnia kawy,
No. No, ale palarnia kawy to jest normalna nazwa.
szafa.
No dobra, to jest lepsza.
Bardzo bezpośrednie nazwy.
Tak, ale, ale palarnia kawy Yermek to akurat jest normalna rzecz, wiesz.
No dobrze. E,
To jest takie po prostu, bo się tam chyba, ja nie wiem, nie, nie piję kawy, ale wydaje mi się, że kawę się pali jakoś, nie?
no jak ją podpalisz, to się zapali. <laughs> Tylko dodam, że to jest póki co pierwsze miasto w ramach Poltura, gdzie nie ma Ministerstwa Wódki i Śledzia.
Wow, ale jest najlepsze co, jak sprawdzałem, co można zobaczyć w Olkuszu na mapach, to trzecią propozycją był kebab. <laughs> Także typowe polskie miasto. Um,
Tak, bo kebab to jest tradycyjne polskie narodowe danie.
tak, dokładnie. Jak nie ma kebaba w polskim mieście, to znaczy, że nie jesteś w polskim mieście.
Tak.
Oglądałem filmiki z YouTube'a, które są nagrane na temat Olkusza i Tam było takie nagranie bardzo fajne. Po pierwsze, na pierwszym miejscu najpopularniejszy film był z T V N dwadzieścia cztery, nie, z faktów T V N, gdzie nagrywali na jakiejś ulicy w Olkuszu, że można wziąć sobie asfalt do domu.
Co kurwa?
No asfalt można było zwinąć i zabrać do domu.
No.
<laughs> Także
Ale czekaj, że taki, który jeszcze nie jest ułożony?
nie, taki, który był na drodze.
Aha, a czyli rozjebany po prostu.
Nie, była siatka podłożona pod asfalt. Ja tu wrzucę wstawkę z tego.
Chodzi o fragment remontowanej drogi w Olkuszu. Położono ją na specjalnej tkaninie. Jeden błąd drogowców i asfalt nie związał się z podłożem. Efekt? Jak dobrze się uprzeć, można całkiem spory fragment drogi podnieść, zwinąć albo zabrać.
Jest nowa droga i od razu nowa atrakcja. Podnoszenie asfaltu. Mieszkańcy ulicy Podgrabie długie lata czekali na nową drogę, ale to, co dostali, nie do końca spełnia ich oczekiwania.
To po prostu można było, była taka siatka, podnosiłeś ją i asfalt się zwijał.
Aha.
Także zajebiste. No i druga rzecz, którą zobaczyłem, to to, że było nagranie em, telewizji lokalnej, które nazywało się Czy Olkusz jest nudny?
Jaka?
I tam dzieci i młodzież wypowiadały się na zasadzie, że no w Olkuszu nie ma nic do roboty, w innych miastach jest, są jakieś kluby muzyczne i tak dalej. Na co odpowiedź była z urzędu miasta, nie? I też redaktor, redaktor prowadząca tam mówi, Olkusz wcale nie jest nudnym miastem, bo w Olkuszu można rzucać się śnieżkami, zjeżdżać na sankach i iść na kurs fotografii telefonicznej, w sensie fotografii telefonem komórkowym.
W małym miasteczku takim jak Olkusz czas płynie wolniej. Dla młodych jest to ogromna wada, nieco starszym mieszkańcom ilość wydarzeń zupełnie wystarcza.
Się dzieje, zawsze coś ciekawego się dzieje. Jakieś uroczystości czy koncerty.
Takim miastem, w którym w zasadzie nie ma żadnych ciekawych miejsc.
Spotykamy się, ale to są właśnie tylko miejsca typu McDonald's.
No, to McDonald's, sofa i praktycznie nie ma gdzie się spotkać.
Do tego się ograniczamy.
Przy niewielkim wysiłku można znaleźć miejsca, które w ciekawy sposób wypełnią wolny czas.
Warsztaty taneczne z różnych, różnych stylów, fotografię otworkową i fotografię komórkową, warsztaty plastyczne prowadzone w oparciu o nasze kolekcje muzealne.
Zamiast siedzieć bezczynnie, warto przyjść i nauczyć się malowania, robienia zdjęć czy choćby gry na skrzypcach. Okazuje się, że nawet mała osiedlowa górka między blokami może zapewnić rozrywkę.
Ale to zajebiście. To jest super rozrywka.
No dokładnie. Także jeśli jesteście z Olkusza, to koniecznie powiedzcie, czy faktycznie jest tutaj nudno.
Dobra, co?
No nic, no po prostu idziemy dalej, nie? No, nie, nie idziemy? Idziemy.
Tak.
Kur... Yermek.
Czuć, że nie jesteśmy na Śląsku.
A że czym?
No po pierwsze, Architektura niby prawie taka sama, ale...
Nie no, ale prawdę mówiąc, faktycznie po architekturze tutaj widać bardziej, że to jest ta małopolska architektura.
No.
Na Śląsku jest więcej tych kamienic, familoków.
To tak, to tak jak na przykład w Holandii jest baroko, a w Niemczech e, gotyka. <laughs> A niby jest blisko.
A u nas co jest Comic Sans?
<laughs>
<laughs> Zauważyłem w ogóle, że tutaj jest bardzo dużo takich małych figurek w całym mieście. Musimy poczytać, skąd one się wzięły. Wyglądasz teraz, jakbyś prowadził jakiś dokument historyczny, jakiś sensację dwudziestego wieku.
E, jak, jak się nazywa taki najbardziej popularny, najpopularniejszy program taki turystyczny, e, oprócz Makłowicza?
POLTOUR.
Zgadza się. W sumie to widać, że miasto jest na tym. Jak się nazywa hill po polsku?
Co się nazywa?
Hill!
Co się nazywa?
Hill!
Il?
Hill! Jak Benny Hill, tylko hill.
A, wzgórze. A, wzgórze.
No, że miasto jest na wzgórze.
No tak, to widać. Ewidentnie.
Na wzgórzu? Czy wzgórzu?
Wzgórzu.
Tak, dobra. My, mein, meine Polish <laughs> is Polnische ist nicht gut.
To polnisze, nie...
Co jest krokusy?
Yy. Krokusy to są te kwiatki, co wychodzą po zimie, takie fioletowe.
A, wiesz, jak się nazywają? Dobra, wiem, że to nie jest dobry moment mówić, mówić jak coś się nazywa po, w języku wroga.
Nie no, czemu? Posłuchamy chętnie. E, tak, no dokładnie.
Tak, a, ale to mam...
Ale nie tylko w, nie tylko w kraju wroga się mówi w tym języku.
Tak, ale mówi się bardziej logicznie. Podsnieżnik.
Yermek, musimy się cofnąć, bo ci chcę koniecznie coś pokazać.
Do... Dobrze.
To będzie bardzo ciekawe, szczególnie twoja reakcja na to będzie bardzo interesująca. Ja myślę, że będziesz w szoku, jak ci coś pokażę, bo w Olkuszu jest muzeum.
Już się szykuję. Okej. Czego?
Znaczy w ogóle jest kilka muzeów. Tutaj jest, Olkusz jest znany z tego, że to jest tak zwane srebrne miasto, czyli tutaj były kopalnie srebrna, czy nie wiem, czy dalej są, jest chyba, nie, nie ma już chyba kopalni srebra, ale była. Jak myślisz, jakie muzeum może być w takim mieście?
Muzeum Srebra.
Też.
E, tych e, sztućców ze srebra.
Ale poza tym.
<laughs>
<laughs> To nie to.
E, węgiel?
Nie, to nie Śląsk.
To chuje.
No, będziesz w szoku. Tutaj, w tym budynku, tylko nie jestem pewien, tu jest ogółem Centrum Kultury Olkuskiej.
No.
Czy Olkuskie Centrum Kultury.
Czemu nie Olkuszskiej?
Nieważne, Yermek, jest tutaj muzeum.
No.
I teraz zrobimy taki transition.
Mu- co k***a?
Muzeum Afrykanistyczne
Tak, Muzeum e, Afrykańskie w Olkuszu.
imieniu Bogdana Szczygła i Bożeny Szczygieł-Gruszyńskiej, czyli e, Polacy?
W Olkuszu. Tak.
Polacy mm, otworzyli Muzeum Afrykanistyczne.
Tak. Tak.
Jak Olkusz jest powiązany z Afryką?
Ale prawdę mówiąc, to jest całkiem fajnie, no nie jest tak źle.
Okej, e, zgodnie ze statystyką dwa tysiące siedemnastego roku trzydzieści sześć tysięcy.
No. To małe, faktycznie.
To, to jest...
Mniejsze niż, to jest o połowę mniejsze niż Będzin chyba.
No wiesz, Będzin to nie miasto.
No nie, no wiesz, chodzi o rozmiar, o ilość mieszkańców, nie?
No.
To, co mi się bardzo spodobało ostatnio w Olkuszu, to to, że tutaj, nie, nie chcę wchodzić na tematy, które teraz są bardzo kontrowersyjne i ciężkie dla wszystkich.
Co? No. Ale o co?
W Olkuszu było specjalnie zorganizowane centrum dla uchodźców z Ukrainy i w sumie to jest bardzo spoko. Było tutaj dużo namiotów i właśnie przyjeżdżali pociągami i autobusami i tutaj wszystko ogarniali, także za to jest bardzo duży plusik z mojej strony.
No. No.
No i e, też z tego, co widziałem na jednym z kanałów YouTube'owych, gościa, który jeździł też autobusem po Olkuszu, to wymienili prawie cały tabor autobusowy w ciągu jednego dnia. Jakieś kilka lat temu.